Witaj. Zapraszam Cię do porannej medytacji. Gotowość na dobro. Celem tej medytacji jest rozpoczęcie tygodnia z miłością do siebie i gotowością na przyjęcie tego, co dobre. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poczuj, jak z każdym wdechem napełniasz się świeżością nowego tygodnia, a z każdym wydechem wypuszczasz resztki napięcia z minionych dni. Weź głęboki wdech przez nos, zatrzymaj na chwilę powietrze i powoli wypuść przez usta. Wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało rozluźnia się z każdym wydechem. Powtórz to jeszcze 3 razy z uważnością. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyobraź sobie, że stoisz w promieniach porannego światła. Słońce delikatnie muska Twoją twarz, a wokół Ciebie pojawia się przestrzeń pełna łagodności, dobra i wsparcia.
Czujesz, że wszystko, co piękne i dobre, właśnie zmierza w Twoją stronę i jesteś gotowa to przyjąć. Powtarzaj. Zasługuję na wszystko, co dobre i piękne. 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 Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Powtarzaj te afirmacje kilkukrotnie w swoim tempie. Poczuj, jak wypełniają cię wewnętrzną siłą i spokojem. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Uśmiechnij się do siebie. Otwórz oczy. Przeciągnij się delikatnie i rozpocznij ten dzień z poczuciem, że wszystko, co dobre, jest dziś dla ciebie. Dziękuję.